Cześć, w dzisiejszym filmie pokażemy, jak dodać kartę Revolut do Apple Pay. To bardzo proste. Przede wszystkim musimy przejść do portfela naszego iPhone'a, czyli tej aplikacji tutaj. Jeśli nie możesz jej znaleźć, zawsze możesz przejść na prawo i tutaj w pasku wyszukiwania wpisać portfel. Otwieramy ją i teraz, aby ją dodać, jest to bardzo proste. Klikamy ikonę plusa w prawym górnym rogu. Następnie klikamy Revolut. Jeśli masz już pobraną aplikację i swoje konto i tak dalej, pojawi się ona tutaj. Naciskamy i wprowadzamy kod dostępu naszego Revolut, a następnie, gdy już jesteśmy w środku, jak widać, pojawia się nasza karta Revolut, klikamy kontynuuj. Wprowadzamy kod dostępu naszego iPhone'a. To po prostu środek bezpieczeństwa. Jak widać, nasze dane pojawiają się tutaj, klikamy dalej i nasza karta kredytowa Revolut zostaje dodana do Apple Pay. To takie proste. To wszystko. Dziękuję bardzo za obejrzenie tego filmu. Do zobaczenia w następnym.